Dziś przeżywam kryzys. Zdałem sobie sprawę, że jestem tutaj sam. Brakuje mi słonia Bao, mojego najlepszego przyjaciela. Brakuje mi pustyna, Dżudżu, Kokosa i Daktyla. Tęsknię za krokodylem Balafim i całą moją pluszową rodzinę. Przepraszam, trochę się rozkleiłem. Teraz dopiero doceniam moją pluszową rodzinę, gdy jestem tak daleko od nich. Może jednak zrezygnuję z całej wyprawy i wrócę do domu. Wiem, co zrobię. Może odwiedzę dzisiaj tych, którzy naprawdę są samotni i potrzebują rodziny. Odwiedzę dzieci w domu dziecka.
Twende. Eh, toto. Habari. We, toto, habari. Uliniona kweli? Nimewaletea daktari, mimi nitawaletea baadaye. Hizi ni hizi ni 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 ni, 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 ni keki ndogo. Picha tunapiga
No takiego przyjęcia to się nie spodziewałem. Eee, jambo watoto. <laughs> Mimi naitwa Titim.
Titim.
Mimi natoka Poland. Habari gani?
Nzuri.
Nzuri. Jambo watoto.
Jambo.
Eee, nzuri sana. No i chyba jestem dużą atrakcją, słuchajcie.
Kiduku.
Zawsze warto mieć jakiś mały prezent dla dzieci. Dlatego dzisiaj rozdajemy ciasteczka.
Wewe utapata nzima. Wewe subiri. Kaa chini.
Hehe.
Mbebe tu wewe. Kakae kule, unakuja kaa kwenye matakataka nini kakaeni kwa kule. Tokeni hapo, mnakuja kaa kwenye matakataka huko. Biscuit. Haya.
Kadari, kadari, kadari,
Asante. Eh,
Kaa chini, kaa chini, kaa
kadari,
ndali ndali.
chini. Kaa chini kwa adabu.
kadari.
Ehe.
Haya, alafu mnakula, alafu mtapiga picha yako na Marcolini. Titi.
Titim.
Titi. Titi.
Eh, nzuri sana.
Ondoka mapema hivi.
Czy ty jedziesz taki wcześniej?
Jamani.
Kula biskuty.
Naongea mimi. Anasema ongea, haka kalituona kutoka mbali kasema angalia.
Angalia.
Mimi naitwa Tim Tim, nimetoka kule Polandi, mimi ni Masai. Eh, nashindwa ongea Kiswahili. Mimi nina macho, nina macho makubwa, ninaangalia watoto. Watoto wa, ni, wa, ni wazima wote.
Ndio.
Mimi na, sina meno, meno yote imeanguka.
Nenda kule, nendeni mkaangalie kwenye simameni kwa kule nyuma. Simameni kwa kule nyuma, eh.
Haya, pigie makofi Tim Tim.
Timu pigia makofi timu timu.
Salela kama konzi. Tufanye tu hivi na keki mkononi hivi tu. Salela kama konzi.
Kula.
Okoyoka ese. Sale okonzi. O. Asante. Asante. Sasa hebu angalia kama. Na Greenman. Ah.
To jest stołówka w domu dziecka.
Możemy śpiewać tutaj? Okej. Njoni tuimbe hapa. Njoni hapa.
Nenda biskuti sasa. Kule. Mbwa wewe.
Haya. Sasa tunaimba eh?
Hai mbeni muangalie, mnamwangalia Christian. Nenda na wewe, nenda.
Haya. Uliye mbinguni, Baba yetu, ah, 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 uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike. Baba yetu, Baba uliye mbinguni, Baba yetu, Baba uliye mbinguni, Baba yetu, Baba uliye mbinguni, utupe leo mkate wetu uliye mbinguni,
Baba, baba yetu baba,
uliye mbinguni.
baba yetu baba.
Tayari.
Dla najmniejszych dzieci tak wygląda sypialnia.
Ah, simameni hapo kwenye vitanda, haya semeni. Ah ah, uje simameni hapo hapo. Eh. Hiki ni cha wadogo, cha watoto wadogo.
Chyba jestem w dobrym miejscu, bo właśnie widzę tropy lwa.
Amesema mara wamechorwa vizuri sana.
Cześć!
Cześć.
Dzieci w Polsce.
Dzieci. W Polsce.
Dzieci w Polsce.
Dzieci. W Polsce.
Oba cienia.
Do zobaczenia.
Nia.
Do zobaczenia. Pozdrawiamy dzieci w Polsce.
Dzieci w Polsce. Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy
Pozdrawiamy dzieci
dzieci w Polsce.
Potrzebowałem tego spotkania. No dobra, wracam do akcji. Muszę znaleźć króla lwa. Nie wracam do domu. Nie poddaję się. Dzieci dały mi dużo siły. Jumbo piesek. To oznaczało cześć.